Hej, witajcie na VlogNikolTV. Dzisiaj odcinek z świnką Pepą. Ale najpierw zaczniemy od pozdrowień.
Ja chciałem pozdrowić Pancek Keping Sadowski, bo był pierwszy. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Karolinę Król.
Chciałem pozdrowić Hardcore 2122 i Kornela z Wielkiego Klincza za Kościerzyną. Pozdrawiamy i wracaj do zdrowia!
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Gabi LPS.
Ja chciałam pozdrowić Maję Adamczyk. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. No to zaczynamy zabawę.
No to zaczynamy!
Zaczynamy.
Dzień dobry, drogie dzieci!
Dzień dobry.
Dobry.
Drogie dzieci, czy wiecie jutro jaki mamy dzień?
Nie.
Nie.
Jutro, drogie dzieci, mamy Dzień Talentu.
A co to jest Dzień Talentu?
Dzień Talentu to jest taki dzień, w którym każdy pokazuje swój talent. Ja na przykład mam talent grania na gitarze. Suzy Owco, a ty jaki masz talent?
Ja najlepiej potrafię oglądać telewizję.
A ty, drogo świnko Pepo, jaki masz talent?
Ja? Ja mam talent grania na komputerze. Ja mam talent grania na trąbie.
Słuchajcie, drogie dzieci, talent to jest takie coś, co lubimy bardzo robić. Przemyślcie sobie w domku, jaki macie naprawdę talent. Jutro w szkole mi powiecie.
Dobrze, proszę pani.
Proszę pani.
Drogie dzieci, na dzisiaj to już koniec lekcji. Przyszli po was wasi rodzice. Do widzenia!
Do widzenia.
Do widzenia.
Pepo, czy możemy się dzisiaj spotkać u ciebie, bo mój tata dzisiaj ma malowanie.
Tak, oczywiście.
To do zobaczenia.
Mamusiu, czy możesz pojechać po Suzy i Emilii?
Tak, córeczko, pewnie, że pojadę. Po drodze wjadę do sklepu i kupię cukier.
Ty to, mamo, zawsze o wszystkim pomyślisz.
Widzisz, córeczko, mama o wszystkim musi pomyśleć. Nawet czy tata wziął kanapki do pracy.
Słyszałem!
Drogie dzieci, to możecie iść już do Pepy, a ja wyciągnę zakupy z samochodu. Dobrze, mamo świnko, to my biegniemy.
Już biegniemy.
Pepo, jak ty masz pięknie w domku.
Dzięki.
Bardzo ładnie.
No, mama urządzała ten pokój. Ale George czasami wchodził i wszystko brudził. Proszę, siadajcie, porozmawiamy o tych talentach.
Pepo, to powiedz nam może o swoim talencie.
Dobrze, ja mam talent śpiewania.
To co, zaśpiewasz nam coś?
Pewnie, że gwiazdko, gwiazdko, świeć nam świeć, kiedy jest noc, a kiedy dzień.
No pięknie, to było bardzo ładne.
Dziękuję, ale troszeczkę się wstydziłam. Myślę, że to jest mój talent.
No na pewno, bo bardzo ładnie śpiewasz.
No, dziękuję. Jesteście bardzo kochani. A może teraz porozmawiamy o waszym...
Ja sprawdziłam, że mój talent to jest oglądanie telewizji. Najlepiej mi to wychodzi.
Ty masz taki sam talent jak mój tata. A ty, Emilo, masz jakiś talent? Oczywiście, że mam talent. Mogę zrobić, że Suzy może zniknąć. Czyli umiesz czarować? Tak, umiem czarować.
Oj, to spróbuj na mnie, ja chcę...
Dobrze. Czary mary, pokus hokus, chcę, żeby Suzy Wow, to naprawdę działa. Nie mówiłaś, że masz taki talent.
To teraz przywróćmy Suzy, bo przyjdzie zaraz mama świnka z ciastkami.
Abracadabra, chcę, żeby Suzy znów wróciła. Wow, Emily, masz naprawdę duży talent.
Dziękuję, nauczył mnie tego mój tatuś. No to słuchajcie, już wiemy, jakie mamy talenty, więc jutro opowiemy wszystko pani w szkole.
Pa, widzimy się jutro w szkole. A nawet nie zdążyliście zjeść ciastek.
Następnym razem zjemy ciastka, a teraz idziemy już do domu, bo jest późno. To do jutra, pa pa!
Pa, pa.
Dzień dobry, drogie dzieci.
Dzień dobry.
Dobry.
I co, drogie dzieci, czy już wiecie, jaki macie... Dzień dobry, drogie dzieci.
Dzień dobry.
Dobry.
I co, drogie dzieci, czy już wiecie, jaki macie...
Tak, już wiemy, jaki mamy talent.
Ja mam talent oglądania telewizji. To mi wychodzi najlepiej.
A ja mam talent śpiewania.
O, droga Pepo, a czy możesz nam zaprezentować swój talent?
Oczywiście.
To poproszę.
To teraz zaśpiewam. Gwiazdko, gwiazdko, świeć nam świeć, kiedy jest noc, a kiedy dzień.
Brawo, brawo! A czy ty, droga Emilii, również coś potrafisz? Masz jakiś talent?
Tak, tak, ona ma świetny talent.
Jaki ma ten talent?
Ma talent czarowania.
O, to lepiej niech może nie pokazuje tych czarów. Bo ostatni raz oglądałem czary, to był Harry Potter. I on tak czarował. Ale wierzę mu na słowo. Dobra, drogie dzieci, na dzisiaj to już koniec lekcji. Na następnej lekcji pokażecie mi swoje talenty. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Widzenia.
No, Nikola, muszę ci powiedzieć, że dawno tak fajnej bajki i odcinka o śwince Pepe to no nie oglądałem. No nie wiem choćby co nie oglądałem.
No, <laughs> wiem.
Naprawdę, jak ty to robisz, to jest no super. Super. No ale na dzisiaj to już chyba wszystko, prawda?
Tak, już kończymy.
No, Nikola, ja ci powiem, że dawno my nie nagrywaliśmy żadnego odcinku ze świeżakami. Co może w następnym odcinku nagramy nas, co świeżaków?
Tak, oczywiście.
Dobra, to zapraszamy na następny odcinek. Będziemy na pewno w nim występować ja, Sabinka, Gosia i Tosia. Ale mi się rymło, co?
No, Gosia i Tosia.
No to zapraszamy. Subskrybujcie i
Lajkujcie.
pa, pa, do zobaczenia.
Pa, pa.